Wysłałem propozycję reklamy skamu do 100 influencerów.
Zaraz zaczynamy, tylko sobie powłączam rzeczy. Hi, Barbie. Streamerka na poziomie. Oj, żebyś wiedział, że będę streamerką na poziomie. Patrz, to jest stream. A mogę zrobić tak. I teraz jestem streamerką na poziomie. Plan na dzisiaj jest mniej więcej taki. Dokończymy wreszcie tego hitka Bociamę i trzeba było marszałkownię dokończyć. Golem kiedy Thermomix? Właśnie nie, golem kiedy blender, bo... <laughs> Kurwa. Tak długo do mnie dochodził ten żart. Do mnie dużo rzeczy długo dochodzi. To dzisiaj ma być Szymon demencownia. Ja wiem, jak będzie wyglądał demencownia. 1 do 1. Chcę tą jedną konkretną pozę z krzesłem. Ale nie to. Tą taką pozę chcę. O! To chciałam! To chciałam! I to będzie Szymon demencownia, bo znowu zapomniał wypić. Lepiej mieć Parkinsona niż demencję, bo lepiej połowę wylać niż zapomnieć wypić. Tak. Nie umiem w mówienie, ok? W sumie to nawet będzie łatwiejsze. O nie, ten też miał koszulę. Ej, bo on po prostu go robi... Okej. No nazwa serwera, no bo jakaś musiała być. Nie miałam pomysłu na inną i mówię, dobra, zmienię potem i dupa, nie zmienię już. Bo się okazało, że się przyjęło za bardzo. Szymon, kiedy ktoś łamie konstytucję. Najpierw myślałam, czy Szymona demencownię to nie zrobić bardziej na zasadzie, że wygląda jak Mentzen i coś pierdoli o wolnym rynku, ale stwierdziłam, że to będzie lepsze. Dobra, a teraz takie trochę VTuberskie pytanie. Czy serio niektórzy VTuberzy robią upsi, niechcący włączyłem kamerkę, żeby zrobić więcej wyświetleń? Jak im producent powie. A to są VTuberzy, którzy są jak ten? Jak... Znaczy, bo ja już tu coś gadałam ostatnio ze znajomymi, że coś takiego jest właśnie, że VTuberzy mają jakby te całe umowy i tak dalej. Ale ja myślałam, że to trochę jak K-popiarze, ale to aż tyle osób tak robi? No generalnie to ja nie wiedziałam, że w ogóle są jakieś agencje dla VTuberów. Myślałam, że od pajacowania w internecie z anime dziewczynką to raczej nikt się nie będzie chciał jakoś dopieprzać biznesowo do tego, ale widzę, że jednak nie. Jak jeden raz Polska zrobiła coś dobrze i nie ma jakichś gównianych współprac z tymi całymi tymi. Bo imo to jest gówniana współpraca, bo oni ci wszystko mówią, co masz. Wiadomo, że nie mówią ci, co masz mówić na streamie bezpośrednio, ale pewnie też na to wpływają, że nie mów o tym albo o tamtym. No i jak ci wpływają na to, jakiego modelu masz używać, jak masz wyglądać, bla, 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 to dla mnie to jest chujnia straszna. Zależy kto, bo że jest spoko. Znaczy ja nie mówię, że to jest generalnie złe, natomiast nie podoba mi się taki koncept po prostu. Zmieniają ci tożsamość nawet jak już wcześniej streamowałaś, to wiem. To trochę właśnie to mi się bardzo przez to skojarzyło z K-popem i tym całym takim podejściem, że Okej, to teraz robimy ciebie od nowa, tak żeby według wszystkich naszych słupeczków i statystyczków pasowało, elo. I robimy z tego już sztywny biznes. A ty jako ktoś, powiedzmy, że kreatywny, no bo jednak te wizualne rzeczy też wymagają kreatywności, nagle masz się w tym odnaleźć i jeszcze dawać radę być kreatywnym, kiedy masz się trzymać ściśle w jakichś tabelkach. Jedna osoba dostaje 3-5 montażystów i musi dać do autoryzacji każdy materiał pod względem PR. Tam nawet ręce musieli zakrywać. Co? Dlaczego zakrywać ręce? Aha, jeszcze jak chcielibyście dołączyć do agencji, to w czasie okresu przyjmowania nie możecie powiedzieć, że będziecie w agencji nikomu poza rodziną znajomym. No to akurat fair. Co sądzicie o tym Szymonie? Ja myślę, że przepiękny. Dobra, Szymon demencownia jest zrobiony. Jakie tam Szymony jeszcze zostały? Tu jest jeszcze premerownia i dialogownia. Czy my chcemy robić premerownię i dialogownię? Powiedzcie, że nie. Bo ja bym Bociamę Hitka dokończyła. W ogóle Helluva Boss wypuścił 2 odcinki w przeciągu chyba 2 miesięcy, to chyba rekord. No, widziałam, że wyszło coś tam i miałam zamiar obejrzeć. W sumie miałam takie, ej, a może na streamku byśmy obejrzeli? Po czym przypomniałam sobie, że to Helluva. <laughs> I tak trochę nie bardzo da się to na streamku oglądać. Był taki styl, który w pewnym momencie był inspirowany właśnie japońskimi rzeczami, ale był taki dziwaczny i to się nazywało styl boho, nie boho. Secesja to była. Secesja. Secesja miała takie dziwaczne XIX wiek. Krótka lekcja rzeczy. Secesja się inspirowała głównie Japonią i tymi takimi zawijasami roślinnymi pewnymi tego. Tu powstały właśnie te rzeczy pana Muchy, właśnie te takie witrażyki, te jego, o, takie obrazy. Chyba to są oryginalne od Muchy, bo nie jestem pewna. No ale takie. I generalnie ten styl był taki bardzo właśnie wywijany, taki dziwaczny, zdobny, ale jednocześnie nie był to barok, ale był taki bardzo, on był bardzo gumowy, bym powiedziała. A wracając tutaj do secesji, to jest bardzo piękne te rzeczy są. One są takie właśnie bardzo takie gumowe, takie plastyczne. Jakby gdzieś kiedyś nam gościu pokazywał jakieś... O, tu macie... Kurwa, to jest jakiś witraż chyba. A pokazywał nam na przykład ziomek ten na wykładach przystanek autobusowy, który był w ogóle tak powyginany, w ogóle te drzwi, nie? Czy ta brama właściwie. Mega śliczne. Zaraz po tym nastąpił ten etap, kiedy dotarliśmy do momentu, że w sumie kupienie krzesła może być tańsze, jeśli zrobimy je hurtem. A żeby zrobić je hurtem, to nie wyrzynamy krzesła z dwóch kawałków drewna i nie kosztuje ono milion monet, tylko kosztuje mało monet i jest zrobione z wyginanych kawałków drewna, wielu kawałków drewna i dzięki temu nie było to aż takie właśnie drogie, nie?
O, tutaj na przykład macie, o, to jest to. To było zejście do metra. Widzicie, jakie piękne. Jak z jakiejś Alicji w Krainie Czarów. Tak mi się to mega podobało, te rzeczy. I w ogóle to wszystko nie takie przesycone jak w baroku, tylko właśnie z takim wyczuciem, ale bardzo takim... O, obrazy Alfonsa Muchy. To na przykład Genshin. O, jak są te template'ki do Genshina, nie? A to jeszcze jest Giwi się rusza, nieważne. Jak Genshin ma te takie postaciowe, no wiecie, te kardy takie, o jak tu jest. No to to było inspirowane właśnie tymi Alfonsa Muchy. I tak samo, jak jej to było, Sailor Moon. To Sailor Moon, te niektóre właśnie pozy i ona też miała takie kardy. Nie wiem, czy znajdę. To nie wiem, czy to są te oryginalne, czy nie, ale te takie, bo Sailor Moon też miała takie karty właśnie, nie? No to te kardy, one też były właśnie brane, inspirowane Alfonsem Muchą. Tylko teraz ja wam klikam, które wyglądają jak te kardy, ale nie jestem pewna, które były oryginalne. To są chyba te oryginalne w ogóle, są strasznie duże. Znaczy małe w sensie, no, że dużo naraz i mało widać. Ej, ten obrazek wygląda jak taki siema mordu. Sadzony jak Preda, jak jajko sadzone, dokładnie. Preda powinien zostać posadzony w placówce o zaostrzonym nawozie. <laughs> Oczywiście, że oni by cię nie zbanowali, bo oni są grzeczni. Oni są bardzo grzeczni, Preda. Oni by cię nigdy nie zbanowali. Nigdy, ale to nigdy. Nie to, co ja. <laughs> No odezwij się, Preda! Preda, odezwij się! Preda, jesteś tu, Preda, odezwij się! Preda, wróć, zmieniło mi się, dokładnie. Kasiu, wróć, wszystko się <laughs> ułoży. Cult of the Lamb, collab z Ikea. Ej, to by było fajne, jakby był collab z Ikeą Cult of the Lamb i byłoby Cult of the Lamb. I na przykład byłyby lampy inspirowane tym. Jeśli bym miała modelować 3D na streamku, to byście chcieli zobaczyć wymodelowane z takich organicznych rzeczy. Co sądzicie o tej zasłonie? Ładna, nieładna? Najładniejsza zasłona, jaką widziałam. Zajebista. A w dziękuję. Okej, ładniejsza już nie będzie. To się dopiero nazywa wsparcie. Najładniejsza, jaką dzisiaj widział. Z horrorów do oglądania to lubię Piłę, bo tam skokostrachów, flaków się nie boję. No, chociaż Piła jest dla mnie nudna po prostu. Ja wolę takie psychologiczne horrory. Jak już kiedyś dawno temu, jak byłam mała, to dziwna ironia, z tatą oglądałam. Mała. Gimbazjum powiedzmy. I powiem wam, że najbardziej mi się podobały te cuby, co były. Że musisz się wydostać z tego cuba i tak dalej. To mnie jakoś tam najbardziej się działo. Według mnie straszaki są git, jeśli są nieprzewidziane i masz budowane napięcie. Nie bardzo nie lubię, jak coś na mordę wyskakuje. Nie lubisz jumpscarów. Ja też nie przepadam. To jest najniższa forma straszenia. Zwłaszcza, że ja mam teraz trochę jak ten... Jak to powiedzieli?
Że mam serce jak świnka morska, że dlaczego dostaję bardzo takiego, bardzo się szybko wystraszam rzeczy. Do tego stopnia, że można mi je faktycznie przyprawić o zawał. Także nie polecam mnie straszyć. A wiesz, jak wygląda serio Tired Reinu? Specjalny model na Tired Reinu. To jest Tired Reinu. Bez make-upu. Nawet mam koczek taki. No widzisz, to bez kamerki PNG youtubera, tylko co musisz taki model zrobić albo narysować. Jak chcesz rysowanego, to mogę ja ci narysować. Yeah, I would. Tak, Reinu jest cudowna. <laughs> Tak jestem. Reinu to kolejny projekt oj Wojtka. Miły człowiek. Just it. Ej, zrobię sobie taką Reinu, kurwa, z dolarami na głowie i będzie oj Reinu, będzie bogata Reinu. Ojnu. Oj Reinu, oj Wizo, kto jeszcze jest projektem oj Wojtka? O Bajtek! Oj Bajtek! Tam pisze orężadę, a ja przeczytałam ciążę. Co jest <laughs> nie tak? Wiecie, jakby wyglądało trzymanie ciąży? To by wyglądało tak, że stoi sobie tak ziomeczek, a tu jest pani z ciążą. Cześć Chrypka! Znaczy, <laughs> pierwsze co widzę od ciebie to dzisiaj to kukurydza! A właśnie gadam o tym, jak trzymać ciążę. Także jest dobrze. Moglibyśmy sobie na przykład w VRoidzie właśnie, w VStudio, zrobić Reinuśkę jako Ojnuśkę. Weźmiemy ten stary model, który kiedyś zrobiłam siebie, jest brzydki. I przerobimy go na Ojnuśkę, co wy na to? Te koczki Danuty? No one są w sumie takie koczki od Danuty. O nie, przyszedł tu Wojtas, to na pewno Oj Wojtek pod przykrywką. O, mogę mieć brodę. Mogę być Naruto. Mogę być Piset. Jak wyglądałaby bogata Reinu? Są też gotowe hairstyle. Na przykład Venti. <laughs> Fryzura na Skaramucza, tylko długa. A jest też krótka fryzura na Skaramucza. O! Skaramuczachos. <laughs> Patrzcie na tą grzywkę. Jakby młodsze rodzeństwo dorwało wam się do nożyczek. Patrzcie, zrobiłam ajakę. <laughs> Taka łysa wygląda śmiesznie. Kojarzycie ten outfit? Wiecie, kto ten outfit miał? Wiecie, kto miał? Anime dziewczynka z Janusz Sanem. Dokładnie ten outfit miała. Skull of the Night, pani detektyw. O kurde, dobra, robimy to. I ona miała rajtki, co nie? Czy miała gołe nogi? Damy jej jakieś mega niskie skarpetki, żeby w gołych nie popylała. I ona miała jakieś takie kozaki, nie? Reinu detektyw. Oj, Reinu musi być ubrana jak fejkowa alternatywka. Pokojówa. Zakonnica. Reinun. <laughs> Kurwa, Reinun. Ej, ja porobię całą masę tych modeli i będziecie mieli swoje Reinuny. Macie pokojówę, tą klasyczną pokojówę. Jest jeszcze fioletowa. Generalnie mogłabym po to wyeksportować te obrazki jako tekstury 2D i je potem robić, żeby były kolorowe, coś tam, ale nie mam mentala dzisiaj do tego. Teraz to dopiero wyglądam creepy. Myślę, że skończyliśmy Reinuśkę projekt Oj Wojtka.
New skin unlocked, dokładnie. Za ile fałdolców taki skin? Dużo. Jakaś taka strasznie plastikowa się wydaje, ale jest. Proszę bardzo, Ojnuśka. Macie Ojnuśkę. Nie, ha, ha, ha. Ojnuśka. W sumie podoba mi się ten model, będę go czasem <laughs> używała, jest ładny. Barbie persona. No trochę. O, zrobimy quiz, którą Barbie jestem. Co lubię? Uwielbiam rysować i malować. Masz kilka czy jeden talent? Mam zdolności do paru rzeczy i ciągle szukam nowych, bo ja mam pierdolca i muszę 1000 rzeczy naraz robić. Zawsze pomagam, jestem kochana. Talent to pewnie bardziej chodzi o predyspozycję. Ja nie lubię słowa talent, ale no. Czy jest coś, co mnie wyróżnia? Ja jestem spierdolona, więc wiele rzeczy mnie wyróżnia. Gdybyś żyła, dajmy na to, w Nowym Jorku, to jak chciałabyś się nazywać? Podoba mi się imię Oktawia z japońskich, z angielskich imion, bo można skrócić do Via, tak? Heluwa wzięła. Więc to wezmę. Tak, toleruję wszystko i wszystkich. Czuję siebie za osobę nienormalną. Jestem trochę dziwna. Trochę bardzo. Tak, porąbana. Czy podążasz za modą? Nie. Mam własny styl. Co robisz, gdy się boisz? Chowam się. Jestem Barbie Gwiazda Rocka! A jakiś inny quiz, który pokaże mi coś innego? Jaką Barbie jesteś? O. Jaki kolor lubię? Fioletowy. Jakiego zwierzaka bym wybrała? Bibi, Ceki, Juliana, Jednorożec, Penelopa de... Smuka chcę! Jaką sukienkę wybiorę? Ta mi się zawsze podobała. Chciałam zawsze być tą wieśniaczką i mi się udało, bo jestem biedna. <laughs> Kim chciałabym być? Piosenkarką, modelką, księżniczką, tancerką, syrenką, muszkieterką, Tarzan. Dlaczego Tarzan tu jest? Są wszystkie jakieś księżniczki i Tarzan. Dlaczego tu jest Tarzan? Do wszystkich księżniczek Disneya chcę być Tarzanem. <laughs> Kim bym chciała być z tych dostępnych rzeczy? To chciałabym być księżniczką. Którego Kena wybiorę? Czemu on wygląda, jakby się mocno spalił jakimś ziołem? Bieremy go. <laughs> Który z tych bajek najbardziej lubisz? Elina to nie była bajka, to była tajemnica, to była Wróżkolandia. Tajne agentki, podwodna tajemnica, muszkieterki, jezioro łabędzie w świecie mody nie oglądałam. Tajemnicze drzwi oglądałam, magiczne baletki nie oglądałam, oglądałam 12 tańczących księżniczek. Magia Pegaza nie oglądałam, Elinę oglądałam jeszcze, jak byłam mała, potem na starość nadrobiłam. Tajne agentki już mi się nie podobało, bo było za mało księżniczkowe. Muszkieterki oglądałam, w sumie było spoko. Ale z tych wszystkich wybieram o Elinie, było najfajniejsze. Który kwiatek jest najładniejszy? Ten. Because jest fioletowy. Jaki zamek wybieram? I mi się podają takie upiorne zamki. Ten bym wzięła. Zdaj się na los. Tu. Roszpunką bym była! To byłabym roszpunką gwiazdą rocka. Którą feministyczną Barbie jesteś? U, feministki, tak! Ulubiony film. Z dzieciństwa. Akademię Księżniczek kiedyś z Hitkiem oglądałyśmy na babskim posiedzeniu i to była najcringe'owa rzecz na świecie. To chyba tą całą Maripozę już, jakbym już musiała wybrać to Maripozę. Kim chciałaś zostać, gdy dorosnę? Ja chciała, Chciałam być policjantką, ale nie ma, więc dam strażaczką. Którą Barbie mogłabyś się zaprzyjaźnić? Syrena, dyplomatka, doktorka, prawniczka. A dobra, przepraszam, to superbohaterki oglądałyśmy, bośmy oglądały dwa filmy. To superbohaterki były do bani. Przepraszam. Prawniczka. Chociaż nie dyplomatka, bo ja się lubię... Nie mogę zamienić! Ej, nie fajnie. Ja zmieniłam zdanie. Jakie przedmioty interesowały mnie w szkole? Plastyka. W dzieciństwie bawiłaś lalkami Barbie? Nie. Lubiłam się bawić ekstremalną Barbie, dlatego kilka lalek nie miało u mnie rąk i nóg, ale ja nie bawiłam się faktycznymi Barbie. Ja chciałem być papieżem. Dalej możesz nim być. Wystarczy zostać księdzem i bardzo długo czekać. Chciałeś być Janem Pawłem I, bo był już drugi. Damy zabawę na podwórku, bo ekstremalna Barbie czasami uderzała w ścianę. Albo mur na dworze. Co jest dla mnie najważniejsze? Na pewno nie podróże, bo ja bym siedziała na dupie. Lubię sztukę, ale nie jest to najważniejsze. Nauka jest ważna, żebyśmy się rozwijali dla ochrony planety. Trudne. Nauka, bo jest szerszym pojęciem. Jesteś na imprezie Barbie, jaką muzykę puszczasz? Dupy lipy nie lubię. To, bo pewnie będzie szybkie. Jak wygląda mój domek Barbie? Na pewno kurwa nie na jebanej wodzie. A to jest cały domek, czy tylko blok? Bo to już mieszkanie, bo to wygląda jak cały. Jak wygląda mój oj domek? Ten, bo wygląda trochę japońsko. Mój wynik. Jestem Barbie Martyną Wojciechowską. Chciałbym się pożegnać, ponieważ jest późno. I wypadałoby iść w spaciu. Sayonara.
To miał być zwykły prank, ale sposób, w jaki niektórzy zareagowali, był szokujący.